Siadam i nagrywam. Jeśli masz refluks, zgagę, nadkwaśność i stan zapalny żołądka, a metody, które stosujesz, nie działają, to dzisiejszy odcinek jest dla Ciebie. Ja nazywam się Agnieszka Trojnar, jestem naturoterapeutą i specjalistą terapii biorezonansowej, prowadzę zielarnię i gabinet zdrowia ZiołoMed i za pomocą naturalnych metod pomagam powrócić do zdrowia. A dzisiaj opowiem Ci o tym, jak naturalnie i skutecznie pozbyć się zgagi. Na początek weźmy pod lupę tradycyjne metody leczenia zgagi, z którymi pewnie masz do czynienia. Jeśli przyjmujesz leki określane jako inhibitory pompy protonowej, czyli na przykład omeprazol, polprazol, Controloc, Helicid czy inny podobny lek dostępny bez recepty, to wiedz o tym, że mają one poważne skutki uboczne. Leki te zobojętniają kwasy w żołądku, a długofalowo powoduje to podwyższenie pH w żołądku, to proces, który omówię później, i w konsekwencji to wysokie pH w żołądku przyczynia się do problemów z trawieniem i paradoksalnie pogłębienia zgagi. Tak, dobrze słyszysz. Powstawania stanu zapalnego żołądka, nadżerek wrzodów, a w konsekwencji nawet i nowotworu żołądka. Wielokrotnie obserwuję e, osoby, które biorą te leki rok, dwa, pięć i oczywiście jak mieli, tak nadal mają zgagę. To jest po prostu chemia, która nie działa na przyczynę tych dolegliwości, a wręcz ma sporo skutków ubocznych. A tak naprawdę to dotarcie do przyczyny i wyeliminowanie jej jest kluczem do pozbycia się zgagi czy innych dolegliwości. Leki na zgagę mają szereg skutków ubocznych. Być może część z nich dotyczy Ciebie i zastanawiając się nad tym głębiej, głębiej znajdziesz korelację między rozpoczęciem ich przyjmowania a innymi dolegliwościami. A więc od początku. Leki na zgagę powodują zwiększone ryzyko zachorowania na Alzheimera, na cukrzycę typu drugiego. Mogą powodować też wysypki alergiczne, zawroty głowy, zaburzenia snu. Taki chociażby omeprazol, co oczywiście możesz wyczytać z ulotki dołączonej do opakowania, do czego Cię zachęcam, może powodować bóle głowy, bóle brzucha, biegunki, zaparcia, wzdęcia, nudności czy wymioty. I te objawy brzmią jak wypisz, wymaluj zespół jelita wrażliwego, czyli tak zwany I B S, choroby, która jest oznaką pewnych patologicznych procesów zachodzących w przewodzie pokarmowym, a rozpoczynających się właśnie nie gdzie indziej, jak tylko właśnie w żołądku. Takie objawy mogą pojawić się u nawet dziesięć procent przyjmujących ten lek. To bardzo dużo. Co więcej, działania niepożądane I P P to też leukopenia, trombocytopenia, zbyt niski poziom hemoglobiny, które to oczywiście skutkują negatywnie dla naszego zdrowia. Dodatkowo leki te obniżają aktywność układu odpornościowego Mogą też powodować gorączkę niewiadomego pochodzenia, obrzęk naczynioruchowy, reakcję anafilaktyczną, a nawet i wstrząs. I na koniec perełka, czyli bardzo, bardzo ważna rzecz. Leki na zgagę powodują niedobory sodu i magnezu, bez których nasz organizm nie umie funkcjonować, a niedobory tych pierwiastków mogą sprawić, że ciągle możemy czuć się źle i tak naprawdę wszystkie procesy życiowe są zaburzone, od układu pokarmowego aż po układ nerwowy. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlatego, żeby Cię zmotywować do zastanowienia się, czy aby na pewno te szybkie sposoby, po które sięgasz, jak połknięcie chemicznej substancji zwanej inhibitor pompy protonowej, przynoszą Ci korzyść. Czy nie lepiej zatrzymać się, poznać mechanizmy występujące w naszym ciele i podjąć świadomą decyzję zmiany stylu życia? I oczywiście możesz nie chcieć tego robić, bo to Twoje życie i Ty masz do tego prawo. Ale jeśli chcesz coś zmienić i wkroczyć na ścieżkę zdrowia, to chętnie opowiem Ci, skąd najczęściej bierze się zgaga i podam Ci proste sposoby na to, jak szybko i skutecznie się jej pozbyć, bo istnieją takie sposoby. sto procent kobiet, kobiet biorących udział w badaniu, o którym opowiem Ci później, odstawiło leki na refluks żołądkowo-przełykowy w ciągu maksymalnie dziesięciu tygodni, a spora część z nich nie miała już objawów po dwóch tygodniach. Ok, skoro Twoja decyzja jest na tak, to teraz opowiem Ci, jak prawidłowo powinna wyglądać praca żołądka po to, by móc zrozumieć mechanizmy, które tam panują i powodują pojawienie się zgagi. W zdrowym żołądku panuje kwasowość poniżej dwóch pH, a jak podaje literatura z sześćdziesiątego siódmego roku, za dobre pH uznawano jeden pH, czyli silny kwas żołądkowy wpływa na poprawę zwieracza żołądka. Ja często słyszę z kolei, ale jak to, przecież mi się odbija, tym kwasem jest tego tyle, więc na pewno trzeba się go pozbyć i dlatego te leki. Ale zobaczmy, czy na pewno ten kwas jest tutaj winowajcą. W żołądku powinien być kwas po to, żeby trawić pokarm. I teraz w trakcie samego trawienia treść pokarmowa zmienia swoje pH do bardziej zasadowego, nawet do około siedmiu pH. Dlaczego? Dlatego, że pokarm strawiony przechodzi z żołądka do dwunastnicy, a służy ku temu, powiedzmy sobie, taka brama w postaci zwieracza odźwiernika. Jest to mięsień łączący żołądek z dwunastnicą. Ten uaktywnia się i wpuszcza porcję płynnej zawartości takiego strawionego pokarmu do przedsionka dwunastnicy, gdzie panuje oczywiście środowisko już zasadowe, a pH wynosi około siedmiu. Po tej czynności ten zwieracz odźwiernika powinien się zamknąć, aby oddzielić żołądek od dwunastnicy w celu zachowania kwasowości żołądka poniżej dwóch pH i to jest proces tak zwany idealny. Natomiast co się dzieje w przeciwnym przypadku? Czyli w patologicznej pracy żołądka ten odźwiernik pozostaje niedomknięty, powodując, że alkalizuje się, czyli zobojętnia się kwas żołądkowy i jakby uzyskuje pH powyżej dwóch. Żołądek o zbyt wysokim pH, czyli takim powyżej dwóch, nie może skutecznie trawić pokarmów, szczególnie tutaj mowa o białkach. Wówczas niestrawione pokarmy zalegają w tym żołądku. Nasz organizm produkuje kolejne soki trawienne, by je strawić. Zwieracz żołądka jest przez to cały czas otwarty. Prowadzi to do tak zwanego stanu zapalnego, którego organizm chce uniknąć. Przenosi ten odźwiernik trochę wyżej w stronę żołądka, aby oddzielić kwaśne środowisko od zasadowego dwunastnicy. I w tym momencie również dolny zwieracz przełyku zaczyna mieć kłopoty z prawidłową pracą. W tej sytuacji u człowieka zaczyna pojawiać się odbijanie, kwaśny smak w jamie ustnej, no i ta przysłowiowa zgaga. Oba te mięśnie, czyli ten pomiędzy przełykiem i żołądkiem i ten pomiędzy żołądkiem i dwunastnicą, mogą być otwarte z dwóch powodów. Po pierwsze, pokarm za długo zalega w żołądku, bo żołądek nie potrafi go skutecznie strawić, bo ma zbyt wysokie pH. A po drugie, gdy w żołądku jest pH większe niż dwa i pół, to te mięśnie myślą, że mają przysłowiowe wolne, bo oczywiście jest przerwa w trawieniu, więc nie ma potrzeby pełnego zamknięcia i pozostają otwarte. No bo oczywiście każdy mięsień w naszym ciele też ma akty- czas aktywności i czas odpoczynku. Co się dzieje potem z tym niestrawionym pokarmem? Taki niedokwaszony żołądek nie jest w stanie strawić białek i przekształcić ich w aminokwasy konieczne do prawidłowego przebiegu wielu procesów zachodzących w naszych organizmach, takich jak chociażby synteza neuroprzekaźników, hormonów tarczycy, spalanie tkanki tłuszczowej, prawidłowa praca wątroby, układu krwionośnego czy nawet wzrostu. A to tylko kilka funkcji aminokwasów. Niestrawione białka trafiają do jelita cienkiego, podlegają procesom gnilnym, co oczywiście rozszczelnia te jelita, a następnie przenikają one przez te nieszczelne jelita do krwiobiegu i całego organizmu. Niestrawione białka po przedostaniu się do naszego organizmu traktowane są jako ciało obce, które powoduje stany zapalne i autoagresję, czyli popularne choroby autoimmunologiczne. Te niestrawione białka zaburzają gospodarkę wapniowo-magnezową, co powoduje jeszcze zakwaszenie organizmu, a zakwaszony organizm to już doskonałe środowisko dla nowotworów. Ten niedokwaszony żołądek, mówię tu o zbyt małej ilości kwasów żołądkowych, to również brak bariery dla bakterii, wirusów czy nawet zmutowanych komórek, które spożywamy z pokarmem. Prawidłowe pH żołądka, czyli około dwóch, niszczy te bakterie, wirusy, niszczy jaja pasożytów, poprawia jakość krwi, przez co działa też antyseptycznie i zapobiega przerostom bakterii i grzybów w organizmie. Nasuwa się tutaj pytanie, no to ile tego kwasu i soków żołądkowo-jelitowych powinien produkować człowiek? W ciągu doby powinniśmy wytwarzać od dziesięciu do dwunastu litrów soków żołądkowo-jelitowych. Ich niedobór powoduje zanik tkanki kostnej i mięśniowej, depresję, choroby układu nerwowego, zaburzenia trawienne i funkcjonowania układu sercowo-naczyniowego, skurczu mięśni gładkich, osteoporozę, choroby autoimmunologiczne czy nawet anoreksję.
A teraz to, na co wszyscy czekali. Oto i on, prosty i skuteczny sposób na pozbycie się zgagi i refluksu. Po pierwsze, zafunduj sobie właściwe pH w żołądku, czyli będzie o tym, jak dokwasić żołądek. Jeśli nie wiesz, czy masz właściwy poziom kwasów żołądkowych i pH, możesz zacząć od domowego testu z sodą. I oczywiście wiem, że on może być niemiarodajny i owszem, zgadzam się z tym, bo zależy od wielu czynników, natomiast zawsze jest tak, że osoby, które mają problemy ze zgagą, refluksem czy stanami zapalnymi w żołądku, zawsze w tym teście wychodzą jako osoby, które mają niedokwaszony żołądek. Link do tego, jak zrobić ten test, zostawiam w opisie do tego filmu, zatem prawidłowe pH w żołądku to priorytet i zachęcam Cię do sprawdzenia, czy ten żołądek Twój jest dokwaszony dobrze, czy też nie. A jak już się okaże, że w teście wychodzi Ci niedokwaszenie żołądka, czyli zbyt mała ilość soków żołądkowych, to dokwasisz go stosując metody, o których teraz Ci opowiem. Więc o ile nie masz stanu zapalnego, nadżerek czy wrzodów, możesz zastosować ocet jabłkowy w odpowiednim rozcieńczeniu. Zastosuj łyżeczkę octu jabłkowego w jednej drugiej szklanki wody i wypij dwadzieścia trzydzieści minut przed posiłkiem. Jest to najtańsza wersja, ale jeśli chcesz uzyskać szybko efekty, to bardzo polecam Ci zakwas Bołotowa, czyli tak zwaną mieszaninę kwasów żołądkowych, którą sama stosowałam, gdy mój żołądek był niedokwaszony, gdy miałam alergię i właśnie atopowe zapalenie skóry, czyli chorobę z autoagresji, którego oczywiście pozbyłam się i opowiadam o tych w osobnych filmach. Carska, czyli ten zakwas żołądkowy, której skład pokrywa się z naturalnym i odpowiednim składem kwasu żołądkowego, dodatkowo stymuluje żołądek do tego, aby na nowo nauczył się produkować ten kwas. I po około trzech miesiącach nasz żołądek umie znów funkcjonować sam. Produkt ten oczywiście jest dostępny w naszej zielarni, link w opisie. Warto też zastosować tutaj takie zioła jak pieprz, chrzan, gorczyca, kminek, mięta pieprzowa, które oczywiście stymulują kwas solny w żołądku. Można je po prostu dodawać do potraw. Pomocna będzie też tutaj porządna porcja kiszonej kapusty, niekwaszonej, a to bardzo ważne, a różnica jest znacząca. Zakwas z buraków, kiszone ogórki, surowa marchew, a po każdym posiłku dodatkowo możesz ssać czterech do pięciu ziarenek soli kłodawskiej. Bardzo skutecznie będą tutaj działać również zioła typu bylica piołun, oman czy arcydzięgiel, czyli tak zwane zioła gorzknikowe. Natomiast jeśli dotyczy Cię już stan zapalny nadżerki lub wrzody, to najpierw należy zlikwidować ten stan zapalny śluzówki żołądka. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zrobić, to daj oczywiście znać w komentarzu, nagram oddzielny film. Kolejna rada na pozbycie się zgagi to zmniejszenie ilości węglowodanów w diecie. Zapytasz mnie zapewne dlaczego. Otóż dlatego, że węglowodany to summa summarum cukier, a ten podnosi czasowo pH w żołądku i o ile sporadycznie to jest ok, to spożywanie często i dużej ilości węglowodanów w każdym posiłku podnosi na stałe pH w żołądku, a jak już wiesz, to pH ma być niskie. Badanie, o którym wspominałam, to badanie z dwa tysiące szóstego roku, które potem powtórzono w dwa tysiące szesnastym i nadal dawało takie same wyniki. Zaobserwowano wówczas, że dieta o niskiej podaży węglowodanów skracała czas ekspozycji przełyku na treść kwaśną oraz przyczyniała się do poprawy objawów choroby, a częstotliwość przyjmowania leków uległa znacznej redukcji na skutek właśnie tego istotnego ograniczenia węglowodanów i cukrów prostych. I jeszcze innym perspektywicznym badaniu, w jeszcze innym perspektywicznym badaniu, w którym wzięło udział sto trzydziestu pacjentów z zapaleniem błony śluzowej żołądka i chorobą refluksową przełyku, wykazano, że przestrzeganie diety niskowęglowodanowej przez okres dwóch tygodni przyczyniło się do wyraźnego zmniejszenia niepokojących objawów, w tym u niektórych już odnotowano niemal całkowite ustąpienie objawów. Link oczywiście do tych badań znajdziesz w opisie. E, kolejna sprawa. Unikaj przetworzonych i prozapalnych produktów. Czytaj etykiety i omijaj szerokim łukiem te produkty, które mają w swoim składzie konserwanty i barwniki. Niech nie zwiodą Cię piękne nazwy typu tartrazyna, to jest bardzo niebezpieczny barwnik. Możesz oczywiście zainstalować sobie aplikację, która pomoże Ci zweryfikować takie szkodliwe substancje w składzie produktów wtedy, kiedy jesteś w markecie. Jeśli chodzi o prozapalne produkty, to mam tutaj na myśli głównie pszenicę i gluten. E, oczywiście także cukier, jak również sporą część tłuszczy roślinnych typu olej sojowy, kukurydziany, te, które oczywiście nasilają stan zapalny. Następnie zadbaj o prawidłową proporcję między poziomem wapnia i magnezu. Gdy spożywasz pokarmy bogate w wapń, na przykład sporo nabiału, czyli mleko i ser, a mało bogatych w magnez, a dodatkowo masz sporą dawkę stresu, to nierównowaga, czyli dużo więcej wapnia niż magnezu, może powodować zgagę. Po prostu suplementuj magnez. W dzisiejszych czasach jest duże prawdopodobieństwo, że wszyscy możemy mieć jego niedobory. Ja suplementuję. Kolejna, może trochę niespodziewana rada na zgagę, to po prostu ruszaj się i ogranicz stres. Gdy masz siedzący tryb życia, a dodatkowo jeszcze otyłość brzuszną, to może to powodować długotrwały nacisk na jamę brzuszną i tym sposobem ujście zawartości żołądka w postaci zgagi. Stres z kolei jest jednym z głównych winowajców aktywujących szereg procesów oksydacyjnych i zapalnych. Jeśli powiesz mi, że nie jesteś w stanie wyeliminować stresu, bo tak też często słyszę w gabinecie od moich pacjentów, to ważne jest, by poprzednie aspekty spełniać w jak największym zakresie i wtedy nadal masz gwarancję sukcesu. Natomiast, żeby złagodzić negatywne działanie stresu na układ pokarmowy i wyciszyć organizm, można zastosować chociażby melatoninę w dawce trzech miligramów na minimum jedną godzinę przed snem.
Wszystkie powyższe elementy powodują zaburzenia w prawidłowym odruchu tych zapadek, czyli właściwym domykaniu się tych mięśni, o których wcześniej była mowa. Pomiędzy oczywiście dwoma przeciwnymi środowiskami, między środowiskiem zasadowym i kwaśnym. I stąd potem bóle, zgaga czy też stany zapalne. Natomiast co możesz zastosować doraźnie, gdy już wiesz, że chcesz odstawić tabletki na zgagę, a czasami jednak pojawiają się te objawy refluksu? Możesz skorzystać wtedy z moich ziołowych rad, które można zastosować doraźnie w celu złagodzenia zgagi. I tutaj mamy produkt, który nazywa się zakwas carski żołądkowy. Weź podwójną porcję tego zakwasu, działa natychmiastowo. Możesz też wykorzystać stuprocentowy olejek miętowy i możesz użyć go w ilości nawet do zero przecinek cztery dziesiątych mililitra. Tylko pamiętaj, nie wolno go łączyć z innymi lekami zobojętniającymi, gdyż po prostu nasili objawy. Dodatkowo doraźnie sprawdzą się tutaj amla, czyli tak zwany agrest indyjski, migdały, imbir, ale pamiętaj, że nie stosuj go, gdy masz problemy z zaburzeniami krzepnięcia krwi. Pomocne będzie również spożywanie posiłków według zasady postu przerywanego szesnaście na osiem, czyli w ośmiogodzinnym oknie żywieniowym możesz jeść, a pozostałe szesnaście godzin po prostu pijesz wodę i herbatki ziołowe. Na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Napisz koniecznie w komentarzu, czy ten materiał okazał się dla Ciebie pomocny. Zostaw łapkę w górę, będzie dla mnie to motywacja do tworzenia kolejnych wartościowych filmów. Do zobaczenia!